Chciałbym się jakoś móc przywitać, ale czuję się jak Andrzej Gołota w pięćdziesiątej sekundzie walki. Po tych kilku wygranych odcinkach dostałem taką masakrę, że wstyd mi obstawiać dalej.
Ale <clears throat> zaraz zakrzywiasz historię. Poprzednio chyba było też jeszcze dla mnie. Muszę ratować swój honor, przepraszam, bo tu jakiś...
Co by nie było, dzisiaj zobaczycie, jakie były wyniki.
Z bólem, bo z bólem wracamy po przerwie reprezentacyjnej.
A właśnie, bo była przerwa reprezentacyjna. Mieliśmy tam nawet zrobić odcinek, ale jakoś zabrakło czasu. Ja musiałem ochłonąć po, po tej porażce, którą zaraz zobaczycie. Może przejdźmy do tego, przypomnijmy sobie, co się działo.
Tak szybko.
Derby Liverpoolu, jednak na remis.
Jednak na remis.
jeden jeden, ty stawiałeś dwa dwa, więc dwa punkty dla ciebie. Później Arsenal z Manchesterem United. Nie trafiliśmy w to, że kanonierzy wygrają i to wygrają bardzo przekonująco. Jakiś komentarz?
No nie, no szok. Pozamiatane w ile? dwadzieścia minut? dwadzieścia parę minut?
Chyba dwadzieścia bez kitu.
Przełączyliśmy szybko na Bayern, pamiętam wtedy, na lewego.
No, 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 już po trzy zero rzeczywiście była zmiana meczu. Milan Napoli. No też raczej mało kto obstawiał taki wpierdziel jeszcze u siebie.
<laughs> Bynajmniej.
Sevilla z Barceloną. No tutaj bardzo dużym optymizmem się wykazaliśmy, czyli trzy mecze z rzędu, jak widać, zero punktów, ale nagle wjeżdża na patelnię Atletico z Realem.
No tak się je, tak się przegrywa, jak się stawia na prześcieradło.
Materace kontra prześcieradło, jak to w ogóle brzmi, jak jakaś sypialniana gierka.
Ładnie.
W każdym razie było jeden jeden i ty to trafiłeś, cztery punkty dla ciebie. Później na dokładkę Borussia Mönchengladbach z Wolfsburgiem. Pamiętam naszą dyskusję. Ja stawiłem trzy jeden na gości.
Mhm.
Nie potrafiłeś uargumentować, dlaczego wygrają trzy jeden gospodarze.
No chyba, że tyle, że grają lepiej u siebie, co właśnie wyszło. <laughs>
I jak widać, <laughs> wystarczyło. Kolejne dwa punkty na twoje konto. Borussia Dortmund na wyjeździe z Bayernem. Jeden punkt dla mnie, ciężko było nie wskazać zwycięzcy, ale w wyniku nie trafiliśmy, bo było pięć jeden.
Masakra.
P S G z Marsylią, też pamiętam tutaj te twoje dwa jeden i mówienie, że Marsylia szczeli. No i szczeliła.
A, a tam był niewykorzystany rzut karny chyba do Marsylii.
Bo był ogólnie w końcówce też P S G miało okazję, ale co z tego, wynik się liczy.
Coś takiego.
I wjeżdża polska ekstraklasa, na, żeby mnie dobić, Piast Gliwice z Wisłą Kraków <laughs> wygrał jedną bramką. I na koniec Górnik Zabrze z Legią. Oczywiście nikt nie trafił ostatniego wyniku Berga w Legii.
Nie pożegnał się ładnie.
No, pożegnał się nawet, powiedziałbym, nieładnie. Nie powiedział dziękuję, ani nic w tym, w tym stylu. I teraz kary. Jako że dostałem mocny wpierdziel, wybrałem tak.
Nie, to było... Aha, sorry, to jest zeszły odcinek. W tym odcinku wybrałem aż trzy kary, a w zasadzie cztery, bo dwie od jednej osoby. Za karę, to za ten wpierdziel, no.
No ciekaw jestem.
Stwierdziłem, że mi się należy. Jan Kościelny powiedział, że przegrany ma mieć zamknięte oczy cały odcinek i ma gestykulować rękoma, czyli zacznę. Będę wyglądał jak taki, nie wiem, czy kojarzysz takich samozwańczych szkoleniowców od rozwoju osobistego, którzy naczytali się gdzieś, że trzeba używać mowy rąk, ale nie potrafią i robią to non-stop, przez co wyglądają jak debile.
Mhm.
A co jeszcze gorzej świadczy o ludziach, którzy ich oglądają i myślą, że oni są spoko.
No dobrze, dobrze to wczułeś się, widzę. Dobrze będzie.
Następna kara, pozwolisz, że ją przeczytasz, gdyż ja zamknięte mam powieki i nie jestem w stanie.
Przegrany musi się zwracać do wygranego per mistrzu.
Także mistrzu, rozumiesz, że ta kara była bardzo wskazana do tego odcinka, gdyż twoja masakra nad moim poziomem była na tyle duża, mistrzu, że należy się ten oto zwrot w twoim, prawda, kierunku.
<laughs>
I ostatnia kara wydaje mi się zabawowa i na czasie, biorąc pod uwagę, że ostatnio była beta ogrywana Battlefronta Star Wars.
Dobrze. <laughs> O, hardcore. Przegrany musi mówić jak Yoda.
Mmm, mówił po jodowemu będę do ciebie, mistrzu. Może oszczędzić głosu raczę sobie tą mową gardłową i stosował konstrukcję zamienną. Będę po prostu w celu jody naśladownictwa lepszego.
Bardzo ładnie. Dobrze.
Teraz tak.
Kli- Pozwolić, że ja kliknę tak.
Masz yy, pałeczkę przejmij w postaci myszki i mów po kolei spotkania, które są widoczne. Tam ten Excela masz otwartego.
Już jest, już jesteśmy dobrze.
Dobrze, mistrzu.
<laughs> Mistrzu.
Mi, jeszcze Yoda mistrzem zwie padawana.
Co za Yoda leszczu. <laughs> Dobrze, to zaczynamy od debiutu Jurgena Kloppa. I krótko, widzę, że stawiasz na efekt nowej miotły. jeden dwa, tak.
Nowa miotła Kloppa pozamiatała będzie w Tottenhamie.
Żeby, nie, żeby było ciekawie, stawiam <clears throat> zupełnie na odwrót, trzy jeden dla gospodarzy. Mam nadzieję, że ten efekt nie zadziała, bo nic innego racjonalnego nie umiem wskazać na Liverpool. Po prostu.
Skromność przemawia przez ciebie. Nie wspomniałeś widzom o fakcie istotnym bardzo, ponieważ yy, Bolchester mistrzem zwany w odcinku tym będzie na meczu osobiście obecny.
Tak, tak, to będzie mój debiut. Wręcz w Premier League.
Gdyż w niedzielę obchodzisz urodziny swoje, które nie powiem, żeby nie odstraszać fanek.
<laughs> W takim razie pozwolę sobie przejść do kolejnego meczu. Tak, ale w każdym razie potwierdzam, będę na meczu, podzielę się wrażeniami za tydzień. Everton z Manchesterem. Powiedz mi...
Nie wiem jakie... Mm, jakie typy, nie wiem są.
E, e, tak, powiedz mi, dlaczego stawiasz na remis?
A jaki mecz to jest, przypomnij?
Everton z Manchesterem United.
Everton. Widzę tutaj potencjał drużyny dobry. U siebie lepiej grają, jak mawia mistrzu.
Słusznie. Dobrze, ja podkleję się pod twoje słowa, ponieważ stawiam remis tylko po prostu trochę wyższy. Napoli z Fiorentiną. A arcyciekawy mecz, szczerze powiedziawszy, moim zdaniem trochę trudny. Wydawałoby się, że Napoli faworytem, zresztą tak stawialiśmy. Ty trzy jeden, ja dwa jeden. Ale Fiorentina po wygranej dosyć wysokiej z Interem pokazuje, że jest nieobliczalna. No mi...
Fa- fakt to niepodważalny z ust twych padł przed chwilą. Uważam jednakowoż, iż, mówię szlachcic niczym, iż Napoli forma ostatnimi czasy wysoka jest na tyle, by nawet Błaszczykowski nie dał drużynie szans na punktową zdobycz.
Tak, zgadzam się. Także tak, także zwycięstwo gospodarzy.
Mistrzu.
Inter Juve, twoje jeden jeden. Mistrzu Yoda.
Mecz to jest klasyk tak zwany we włoskiej Serie A, a serie w zasadzie konstrukcji zamiennej użyć sobie raczej, pozwolę. I z tegoż oto względu ten dobry Interu początek, gorszy początek Juve sprawić mistrzu może, iż ten mecz zakończy się podziałem zdobyczy punktowej.
Tak, no ja stawiam na zwycięstwo Juve. <laughs> I tyle. Wisła Termalica. Stawiasz na jeden zero. Widzę, że się na, zacząłeś, nauczyłeś się stawiać na Wisłę. <laughs> Czemu?
Remisem normalnie pachniałoby w tej drużyny przypadku, aczkolwiek Termalica po przerwie reprezentacyjnej, gdy tak wielu ich graczy grało przecież w naszej kadrze, może być osłabiona.
Dobrze, z mojej strony jest trzy jeden. Myślę, że Wisła po prostu jedną bramkę straci, ale będzie zdecydowanie lepsza u siebie, bo zresztą to drużyna gra lepiej u siebie. Pogoń Zagłębie, twoje dwa jeden.
Zagłębie Legia sztamę trzymają drużyny te. Z tegoż to względu nowy trener w drużynie warszawskiej podziała skutecznie na drużynę ze Szczecina i da im trzy punkty w tym meczu mistrzu. Teoria jest to bardzo ryzykowna, aczkolwiek innej nie widzę.
Nolan by tego lepiej nie wymyślił. No dobrze, ja stawiam na remis, aczkolwiek obawiam się, że faktycznie będzie <clears throat> bliżej tego zwycięstwa gospodarzy.
Mm.
P S G z Realem Madryt. Postawiłeś na zwycięstwo Francuzów. Skromne, bo skromne, ale jednak. Wierzysz w to, że Francuzi się przełamią, P S G konkretnie przełamie się z silnym rywalem. No, co prawda Chelsea już była przed rokiem pokonana, no ale w grupie pokonać Real Madryt u siebie to byłoby coś, tak?
Stosując zamienną konstrukcję wypowiedzi swej pojodowemu mistrzu, muszę zaznaczyć, że jest to drużyna Ż S P. I ona otoż potwierdzić będzie chciała swe aspiracje europejskie, które w tym roku będą Widoczne niezwykle, zwłaszcza już teraz, kiedy w lidze francuskiej udowodnili, że są ponad resztą całą mistrzu i z tegoż to względu myślę, że królewscy nie będą w stanie tym bardziej skontuzjowanymi zawodnikami i Benitezem ławce na w stanie przeciwstawić się im w wyjazdowym spotkaniu.
Tak, rzeczywiście. Kontuzje w Realu Madryt mogą świadczyć o tym, że będzie im jeszcze ciężej. No ja postawiłem dwa dwa. Chyba optymistycznie.
Mm.
Manchester City z Sevillą. No stawiamy na zwycięstwo gospodarzy. Ty jedną bramką przewagi, ja dwoma.
Mm, argument to prosty. Mm. City hajsu więcej ma.
I tak, Arsenal z Bayernem. Stawiamy na zwycięstwo gości dla odmiany.
Mm, ryzykiem pachnie to typowanie, gdyż Wergena... We, we, mistrzu, Węgera drużyna mm, musi czasami też punktować u siebie.
Bergena.
Jej sytuacja w Lidze Mistrzów jest niezwykle skomplikowana.
Zgadza?
Ale jednak jakość Bayern Münchena jest jakościowa.
Tak, to bardzo... Ja, moim zdaniem to jest najciekawszy mecz tej kolejki, no bo Arsenal jest już pod ścianą, a Bayern no to miażdży po prostu wszystkich po kolei, także starcie naprawdę tutaj dwóch sił.
Mecz obejrzenia warty będzie to.
Tak, Zenit z Lyonem, stawiasz dwa zero.
Hmm, Zenit u siebie. Niesamowita pizgawica. Śnieży i mrozi. To francuskie piłkarzyki i francuskie pieski zwane takowoż nie wytrzymają tego ciśnienia i polegną.
Też tak stawiam, aczkolwiek daję im jedną bramkę do tego przynajmniej. Eee, no i zobaczymy. No w sumie to jest taka grupa wyrównana, moim zdaniem. Znaczy nie, do tej stawki Walencja dochodzi i to są, to jest trzech faworytów w dalszym ciągu do wyjścia. Także zobaczymy. Dobrze. Chciałbyś, mistrzu Leszczu, Yoda, coś jeszcze dodać?
Oczu otworzyć swych nie mogę jeszcze. Dodam jednakowoż, mistrzu, iż mam nadzieję, iż sytuacja z obecnego odcinka więcej powtórzyć się nie będzie skora.
Dobrze, to by było w takim razie na tyle.
Pożegnaj ładnie oglądających ciebie.
Dziękujemy i do zobaczenia za tydzień.
Hmm.